nie ma nic po śmierci, jeśli to się skończy wszystko i tak dalej,
Mhm.
to pierwszą myśl, którą miałem, to że to, to jeszcze bardziej trzeba się zatroszczyć o tych ludzi, którzy mają ciężkie życie teraz, bo mają tylko tyle życia.
Mhm.
Nic, nic potem nie mają, nie?
No. Tak.
Więc ja miałem w ogóle w drugą stronę, że tym bardziej się, nie wiem, być jakimś solidarnym z tymi straumatyzowanymi ludźmi biednymi i tak dalej, nie? No bo, bo nic nie ma potem. To chodź...
Czasami jak w, y, się usłyszą niektórzy ludzie w kościele, że Izraelici powiedzmy tam do któregoś momentu nie mieli w ogóle koncepcji życia wiecznego, nie, że dla nich y, życie z Bogiem to gwarantowało no w miarę tam jakąś pomyślność, ale tu.
Tak, tak. Bo to się późno pojawia w ogóle koncepcja życia pośmiertnego, no.
Tak. I w ogóle to niektórzy tak są zakłopotani, ale jak? Nie, co? Nie? Że nie dlatego masz tak robić, bo pójdziesz do nieba, czy jak nie będziesz robił, to pójdziesz do piekła, tylko i to jest bardzo mądre, bo tak jest. Jeżeli ja będę traktował, po prostu nie ma tego Pana Boga. Tra- chciał, przynajmniej próbował traktować tego człowieka tak, jak ja bym chciał być traktowany, to będzie więcej tego powodzenia i pokoju na świecie. Bardzo proste.